Bardzo dawno temu, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami czy trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dzisiaj już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna. Miała dwie córki brzydule, które kochała czule. I pasierbicę sierotę, której w domu najgorszą dawała robotę. Stąd poszło, że sierotkę przezywano Kopciuszkiem, a ona ocierała łzy tylko fartuszkiem, szorowała, harowała i przy pracy cichutko tak sobie śpiewała.
Hejże płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Wezmę wody stróżkę, zmyję kurz i sadzę. Nie chcę być kopciuszkiem, wody się poradzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie.
A macocha z córkami siedziały w salonie. Kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę.
A czemu moja córeczka jest w wąsach? Czemu moja Haneczka się dąsa?
Bo lusterko się ze mnie natrząsa. Nie pomogą koronki i tiule. Na świat wydałaś brzydule. Piegowatą, zezowatą i nic nie poradzisz na to.
A ty, córeczko, czemuś taka krzywa? Czego ci Kasieńko zbywa?
Mam ja, matko, zgryzotę nieustanną, żem brzydka i zostanę starą panną. Ja to bym wszystkie lustra potłukła, bo wyglądam w nich jak kukła. Nos perkaty, pod nosem puszek, nie chcę brzydsza być niż Kopciuszek.
To nieprawda. Buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście ślicznotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie z tym kosmołuchem, Kopciuszkiem. Ja po prostu głowę tracę. Wymyślam dla Kopciuszka coraz nowe prace. Teraz jeszcze schowam mydło. Niech wygląda jak straszydło. W popiół nasypię grochu, niech go wybiera po trochu. A gdy się usmoli ohydnie, wtedy na pewno zbrzydnie. <laughs>
A, dobrze jej, dobrze jej. Gdybym wyładniała, wszystko bym oddała. Sukienkę z koronek i złoty pierścionek. Oj mamo, oj mamo.
Ciągle w kółko to samo.
Oj mamo, oj mamo.
Ciągle w kółko to samo.
Nie chcę być księżniczką, chcę mieć ładne liczko. I stopy, i ręce, i nie chcę nic więcej. Oj mamo, oj mamo.
Ciągle w kółko to samo.
Oj mamo, oj mamo.
Ciągle w kółko to samo.
Czy słyszycie? Kasieńko, paneczko, bębny grają gdzieś niedaleczko. Tak, to Herold coś nam obwieszcza.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie. Obwieszczam wam wszystkim i wszędzie, że dnia czwartego czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje. A którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową.
Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy!
Król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy.
Mamo, chcę być na balu!
Kup nam teraz jedwab cienki.
I stogan na sukienki.
Wy córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, żeby dodać wam urody.
Kopciuszku, do roboty, zawiń mi papiloty.
Kopciuszku, patrz, brudasie, jest plama na atłasie.
Przynieś moje pończoszki. Daj mi chusteczkę w proszki.
Pantofle przetrzyj szmatką.
Już lecę, pani matko!
Mamo, jestem gotowa.
O, wygląda jak królowa. I ty, Kasiu, tak samo. Napatrzeć się nie mogę. Królewicz się zakochał. No, ale czas już w drogę.
Pojechała macocha. Siostry się wystroiły. Ja już nie mam siły. Muszę wciąż, jak kot smołu, wybierać groch z popiołu. Smutny jest los Kopciuszka. Czy ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie.
To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, ale bywam tu rzadko, więc nie znasz mnie, Kopciuszku. Chodź, powiem ci coś na uszko. Spełnię dziś marzenie twoje. Pożyczę ci moje stroje, złoty pierścień i złoty szal, pantofelki ze złotego atłasu i pojedziesz do króla na bal. Masz tu jeszcze mydełko pachnące. Kto się nim umyje, jaśniejszy jest niż słońce. Spiesz się, będziesz czysta i gładka, nie zostanie śladu z Kopciuszka.
Ja chyba śnię. Pani nie jest sąsiadką, pani jest pewno dobrą wróżką.
Ludzie mówią, że wróżek nie bywa. Ja chcę tylko, żebyś była szczęśliwa. Natrudziłaś się w życiu srodze. Jesteś dobra, więc cię nagrodzę. Chodź, pojedziesz moją karocą, lecz Lecz pamiętaj, wróć przed północą.
Jego królewska mość nadchodzi wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przejść przed ich obliczem. Wszystkie przybyłe damy, proszę za mną. Zaczynamy.
Damy przedstawia, imię każdej wymawia.
Oto panna Hanna i panna Katarzyna. Panna Adela ze Srebrnego Strumyka. Szlachcianka Fryderyka. Panna Anna, córka złotnika. Panna Jola spod Mądralina. Córka wdowy Klementyna. Kasztelanka Helena. Księżniczka Telimena. Dwie panny Doroty. Jedna córka starosty, druga dowódcy floty. A to panna, a to panna nieznana w mieście, która w skromności niewieściej nie zdradza i nie wymienia imienia ani pochodzenia.
Blask, jaki od niej bije, jakie ma ręce i szyję, księżniczka czy królewna?
Królewna, jestem pewna, jaka piękna, spójrzcie na jej włosy, oczy.
Pani się nie,
Panowie, tak nie można.
pani się nie kocha.
Powiem wam, moi drodzy, do uszka, że w pannie bezimiennej rozpoznałem Kopciuszka. A królewicz nagle się zapłonił, z tronu powstał, dwornie się skłonił i wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czoło blade i zamiast mówić, taką zaśpiewała balladę.
Jechał królewicz królewską drogą, spotkał na drodze pannę ubogą. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj. Rzeczy królewicz, piękne masz liczko, ale nie przyszłaś na świat księżniczką. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj. Więc cię za żonę pojąć nie mogę. I każde w inną ruszyło drogę. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj.
To nieprawda. Ballada kłamie. Pozwól, że podam ci ramię. I choćbyś była sierotą biedną, z tobą tańczyć chcę, z tobą jedną.
Królewicz tańczy, wprost nie do wiary, nie ma chyba piękniejszej pary.
Wszyscy tańczyć przestali, oni dwoje zostali na sali.
Jesteś piękna i lekka i zwiewna, wyśniona królewna.
Królewiczu, to tylko złudzenie.
Nie złudzenie, lecz olśnienie. Już uczuć swych nie odmienię. Ciebie mieć pragnę za żonę, na twe skronie włożę koronę.
Królewiczu, to zaszczyt nie lada. Każda panna byłaby rada, ale ja muszę wracać do miasta. Już północ bije dwunasta. Puść mą dłoń ze swej dłoni.
Nie uciekaj! Zaczekaj! Dworzanie, zatrzymajcie ją! A kto ją dogoni, złoty pierścień ode mnie dostanie.
Prędzej, prędzej, rozsuńcie się, panie! Lećmy tędy, już zbiega po schodach. A to szkoda, znikła! Nie ma jej.
Pantofelek zgubiła na schodach, pantofelek zgubiła.
Żaba bardzo zabiła, bo królewni w rozpaczy nosa pantofelek.
Pantofelek! Pantofelek ze złota!
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie. A gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu ją sprowadzić należy.
I ruszyli królewscy strażnicy, chodzi do ulicy i szukali, gdzie ta nóżka niewielka, która do złotego pasuje pantofelka.
O, nie pasuje, nie pasuje. A może panienka spróbuje? O, nie pasuje, nie pasuje.
A może ta większa?
A może panienka? O, nie pasuje, nie pasuje. Chodźmy dalej.
Przyszli do mieszkania macochy, a córeczki jedwabne pończoszki stopy swoje wystroiły i w złoty pantofelek pchają z całej siły.
Pasuje. Nie pasuje. Nie pasuje.
Lecz na nic się to zdało, bo wybranka nóżkę miała bardzo małą. Strażnicy ruszają dalej. Przy kuchni się zatrzymali.
Tu wchodzić nie ma po co. Tam jest domowa służka, co nosi miano Kopciuszka.
Czy to służka, czy szlachcianka bez skazy? My spełniamy królewskie rozkazy.
Panowie, jam sierota, gdzież mi do pantofelka ze złota?
Nie możemy ci, panienka, wierzyć. Musimy pantofelek przymierzyć.
Będzie jej pasować. No to ona.
Ależ to niespodzianka. Pantofelek leży jak ulał. Ty jesteś królewska wybranka. Pójdzie z nami, panienko, do króla.
Matko.
No i będzie baranek.
Mamo, ja się chyba zabiję. Mamo, ja tego nie przeżyję. Świat się kończy, daję słowo. Nasz Kopciuszek zostanie królową.
Pobłogosław mnie pani matko, bo za chwilę będę mężatką. Nie gniewajcie Się na mnie, siostrzyczki. Kupię wam złote trzewiczki i z obu was uczynię królewskie ochmistrzynie.
Śpiesz się, śpiesz, mój kwiatuszku. Nie ma czasu niestety. Trzeba zamknąć drzwi od karety i zakończyć baśń o Kopciuszku.
Jego królewska mość wszem i wobec obwieszcza, tym z bliska i tym z daleka.
Niech pan ochmistrz się streszcza, bo ślubny orszak.
Dobrze, powiem więc krótko, nadszedł kres wszystkim smutkom. Król wyprawia wesele huczne, a was wszystkich zaprasza na ucztę i bal.
Niech żyje król! Niech żyje!
Młoda para!
Zapraszamy wszystkie dzieci na bal Kopciuszka.
A teraz nasi wspaniali aktorzy, którzy wystąpili w naszym wspaniałym przedstawieniu. Królewicz. Żona Kopciuszek. Kasieńka, Haneczka z macochą. Dzielny strażnik. Herod. Wróżka. Mieszczanie i damy dworu. A, i ja w roli narratora oraz nasz wspaniały reżyser, nasza pani reżyser, pani Krystyna.
I wyjątkowy ochmistrz.
Okej. Dziękujemy.